Jesteś artystą, fotografem, niezależnie czy działasz na rynku sztuki profesjonalnie, czy dopiero stawiasz pierwsze kroki, zapraszam Cię na webinar, w którym na tapecie będzie organizacja wystaw. Co zyskasz, uczestnicząc w naszym webinarze? Głębsze zrozumienie, jak działają galerie sztuki, czym różnią się i jakie są rodzaje wystaw na świecie. Ponad sto wskazówek, na co zwrócić uwagę przy organizacji wystaw. Drogowskazy ze szczególnym uwzględnieniem kluczowych aspektów, które mogą Ci pomóc w rozwoju Twojej kariery artystycznej. Dlaczego masz mi zaufać? Bo moja misja promowania sztuki i artystów ma długą historię w Polsce, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku zgłębiam zasady funkcjonowania rynku sztuki i fotografii na świecie. Poza tym to nie jest webinar napisany przez Chat G P T, G P T czy inne A I. To jest wiedza zebrana na bazie wieloletnich doświadczeń, analiz, potknięć i sukcesów moich i różnych artystów, z którymi miałam przyjemność współpracować lub których ścieżki kariery miałam możliwość obserwować. Co jest zazwyczaj największym problemem twórców? Sprzedaż. A największym wyzwaniem? Sprzedaż na całym świecie. Zakładam, że nie jesteś Van Gogiem. Van Gogh jest artystą, który najczęściej jest przywoływany w kontekście biedy i niezrealizowania artystycznego, bo za życia sprzedał tylko jeden obraz. Czy tak było w rzeczywistości? Uwielbiam obalać mity. Czy znasz jakiegokolwiek współczesnego artystę, który ma komfort zatracenia się w procesach twórczych, nie martwienia się o przetrwanie? Artystę, który podróżuje od Amsterdamu przez Belgię do magicznej Francji i zawsze ma dach nad głową, którego stać na jedzenie i absynt w knajpkach, a nawet prostytutki. Nie musi myśleć o żadnej pracy, żadnych chałturach, żadnym malowaniu portretów czy murali na zamówienie. Nie musi, bo, bo ma sponsora. Sponsora, którego rodzina będzie godnie żyła ze sprzedaży choćby części uzyskanych w zamian za sponsoring, czyli kupionych od artysty prawie dwa tysiące dzieł sztuki przez kolejne lata. Nie jesteś Van Gogiem, nie masz sponsora, nie masz galerii czy marszanda, z którą współpracujesz na wyłączność i ona się o wszystko zatroszczy. Nie jesteś Van Gogiem, więc działaj. Ja chciałabym Ci to ułatwić.
Oczywiście wiesz, że wystawy dają szansę sprzedaży dzieł, ale pamiętaj, że to nie jest ich najważniejsza rola. One pełnią jedną z kluczowych funkcji promocyjnych – budowania pozycji na rynku i społeczności sympatyków. Dlatego tak ważne jest jak najlepsze przygotowanie każdej wystawy i wykorzystanie w pełni potencjału, jaki ona daje. Potencjału, który można wygenerować przed, w trakcie i po zamknięciu ekspozycji, który, jeśli będzie elementem Twojej strategii, może być bezcennym etapem rozwoju Twojej kariery i regularnego wzrostu cen Twoich dzieł. Odbierz dostęp do webinaru Pro i dodatkowych dóbr już teraz. Agenda. Agenda webinaru. Podstawowe typy galerii, wystaw sztuki w zależności od organizatora, kosztów i czasu trwania. Gdzie i jak wystawiać swoją sztukę. Umowa z galerią, warunki, które należy określić w umowie lub w ramach dodatkowych ustaleń w początkowej fazie realizacji projektu. Dalsze kroki organizacyjne, przygotowania do wystawy, aranżacja wystawy i organizacja wernisażu. O czym należy pamiętać przed, w trakcie i po wystawie, promocja i marketing. Wnioski i aktualizacja listy kontrolnej. Coś niecoś więcej o wystawach zagranicznych. Czym się różni darmowy webinar od webinaru Pro? W darmowym webinarze tematy poruszane są w skrócie, a webinar Pro jest bogatszy w treści, przykłady i wnioski. Darmowy webinar jest z dostępem jednorazowym w określonym czasie, a webinar Pro z możliwością ponownego odtwarzania i dodatkami. Jest dostępny od razu po dokonaniu zakupu i do Twojej dyspozycji w najbardziej dogodnym dla Ciebie czasie. W ramach webinaru Pro otrzymasz także kartę pracy z praktycznymi wskazówkami, które mogą, które mogą pomóc Ci planować kolejne kroki w rozwoju Twojej kariery i ułatwią budowanie Twojej listy kontrolnej wystaw. Listę przydatnych linków i wskazówek odnośnie organizacji wystaw i udziału w projektach międzynarodowych. Mam nadzieję, że tym webinarem zainspiruję Cię do rozwoju Twojej lokalnej, jak i międzynarodowej kariery, a wskazówki i przemyślenia, którymi się podzielę z Tobą, będą dla Ciebie bardzo wartościowe. Dołącz do nas, aby zgłębić tajniki udanych wystaw sztuki i rozruszać Twoją karierę artystyczną.
Nazywam się Magdalena Mag Nilsson i jestem praktykiem w biznesie sztuki od dwa tysiące ósmego roku. Producentką, organizatorką konkursów wystaw artystycznych, promotorką artystów, doradcą kolekcjonerów oraz dziennikarką piszącą o sztuce, designie i inwestycyjnym rynku sztuki. Jestem również założycielką i przez dekadę do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku byłam redaktor naczelną portalu Art Imperium oraz inicjatorką akcji artystycznej Power of Art i projektów artystycznych z nimi związanych. Przez ponad dekadę byłam także producentką i kreatorką artystycznych wydruków wielkoformatowych, artefaktów takich jak artystyczne tapety. I reprezentowałam różnych artystów w tej dziedzinie. Przez kilkanaście lat byłam również główną projektantką wnętrz w studio Excellent Design. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku opublikowałam książkę HiQ and Art and Photo Print – Strategia sprzedaży dla artystów i fotografów, która jest dostępna na Amazon na całym świecie w wersji polskiej i angielskiej, a na rynku polskim i szwedzkim niemalże od premiery jest bestsellerem w kilku kategoriach branżowych. Publikacja ta powstała jako zwiastun kursów i webinarów z cyklu HiQ Art i Foto Rynek. Jestem także artystką wizualną i fotografem. Na dzień dzisiejszy zrealizowałam około dwustu pięćdziesięciu projektów artystycznych, indywidualnych, zbiorowych na całym świecie. Tych, które organizowałam, współorganizowałam lub w, w których uczestniczyłam jako artysta czy fotograf. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zostałam wyróżniona przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w Polsce dyplomem za zasługi. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jestem C E O i kuratorem projektów artystycznych w Royal Blue Visual Arts Gallery w Sztokholmie. Ale dość o mnie. Skupmy się na Tobie i Twoich celach, celach zawodowych i ich realizacji. Chcesz rozbudować swoje portfolio o kolejne sukcesy krajowe i zagraniczne? Chcesz nabrać pewności siebie w relacjach z galeriami na całym świecie? Chcesz bardziej świadomie organizować, zarządzać, decydować o swoich wystawach? Wierzę, że mogę Ci to znacząco ułatwić. Po co masz uczyć się na swoich błędach, jak możesz na moich doświadczeniach? Zarezerwuj swoje miejsce na darmowy webinar lub odbierz dostęp do webinaru Pro i dodatków w cenie promocyjnej już teraz.
Wybrałeś, wybrałaś Webinar Pro, gratuluję świetnej decyzji. Tymczasem życzę Ci wielu nowych sukcesów i do zobaczenia już wkrótce.